Ale nudy, ja nie mogę. Co się tam dzieje? Halo, kto tam jest? Kto tam jest? Wyłaź!
Co jest, kurwa?
Kto ty jesteś?
Ktoś.
No co ty, kurde, chcesz wyjść stąd? Nie twój dom!
Mhm. Puknij się.
Odłóż ten nóż!
Dawaj kasę.
Odłóż ten nóż!
Dawaj kasę!
Nie mam!
Tu masz pecha! No to cię zabiję, przykro mi.
Odłóż ten nóż! Już nie raz stoczyłem takie bólki, zostaw mnie!
Ehe, jasne. Albo twoje życie, albo kasa, jasne?
Nie, zostaw mnie!
Bo kurwa, co mi zrobisz?
A masz coś do mnie?
Tak dużo?
Masz coś? No chodź!
No, czy co się stało? Dziecko z przedszkola ci ugryzło?
Nie, jakiś gość się na mnie rzuci, to tak wpieprzyłem, że... No właśnie.
No, no właśnie. Jeszcze dziecko z przedszkola chyba ugryzło, wiesz?
No chciałbyś?
No chciałbym.
Spadaj stąd, debilu.
Bo co mi zrobisz, co?
No masz coś?
A?
No?
Bo co mi zrobisz? Ha?
Spadaj z tym nożem.
Ha?
Zostaw mnie. No? No podchodzi do mnie z nożem i to tylko przystajesz i gówno, no?
Puknij. A co, chcesz coś więcej?
Masz coś?
Aha, a jesteś pewien?
Masz coś? Masz coś?
No jest... A, no dużo!
Spadaj, gnoju!
Kurwa, uważaj, takiego mówisz dziecko. Z takimi jak...
Dziecko, chciałbyś?
Takich jak ty, to ja na śniadanie zjadam.
Ściągaj tę maskę, pokaż się kim jesteś, no?
Puk, puk. O ile tam coś ma?
No? Spadaj, gościu!
Kurwa, do mnie się tak nie mówi. Do mnie z szacunkiem!
Tak, kurwa, chciałbym! Tak, z szacunkiem, to przestań na mnie drzeć się!
A? Zatkało? Do mnie się z szacunkiem mówi.
Spadaj z tym nożem!
Bo co? Strach obleciał? Ciebie to taki nie stać.
Dobrze, że chciałbyś! Spadaj!
No tu ty sam spadaj stąd. Albo grzecznie sobie pójdziesz, albo cię zabiję.
Mój dom! Wypieprzaj! Pieprzaj mój dom! Zadzwonię na policję!
Albo sobie grzecznie pójdziesz. <clears throat> Jesteś pewien?
Pieprzaj mój dom, na policję zadzwonię.
Aha, policjantów to ja mam w dupie.
No? Bo masz coś?
No mam.
No chodź!
No?
No?
No, co z Kamilka robisz?
Spadaj! Masz coś do mnie?
No mam dużo.
Pieprzaj z tym nożem.
Aha, jasne.
Pieprzaj.
Bo co mi zrobisz?
Dużo!
Dobrze, że dużo, jasne. Już tu widzę to.
Masz coś?
Kurwa, co mi może zrobić, co?
No chodź, no!
No z kim się to nawet nie stać.
Masz coś z tym nożem do mnie? No to dawaj!
Tak mam!
Zabij mnie od razu, jak tak bardzo chcesz.
Dobra.
No dawaj!
Jeszcze się sam trochę podraszę. A jeszcze zobaczysz, do mnie się do mnie z szacunkiem mówi.
Zostaw.
Dziecko, chodź tu!
Co uciekasz?
No uciekam, mam zamiar ze dwie bucie, no chodź.
Tak, po policję! Aha, bo ci policja pomoże! Prędzej tu jeszcze będziesz lecieć i kwiczeć.
No chciałbyś.
O ile będziesz się jeszcze odzywać.
No chciałbyś.
No chciałbym.
No chciałbyś, gościu.
No jasne. No bo co ty mi możesz zrobić, dziecko, co? A ty skąd?
No nic.
Z przedszkola?
No kurwa, jestem starszy od ciebie.
Kurwa. A uważaj, do kogo mówisz. No uważaj, do kogo mówisz.
No tak? Zostaw mnie, debilu.
Kurwa, dziecko! Chcesz w ryj?
Nie?
Chcesz w ryj?
Spieprzaj z tym nożem.
Zamknij się, bo dostaniesz. A ty co, ty jak spłon.